Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z różnic w drzewie genealogicznym na moim kanale. Jesteśmy w pokoleniu drugim, zmierzamy ku końcowi powolutku. Tak, no, serio, zmierzamy ku końcowi, ale to bardzo, bardzo powolnymi kroczkami. Już jest ponad dwadzieścia odcinków z tego pokolenia, więc wydaje mi się, że czas najwyższy powoli przechodzić dalej. I tak, nasze dzieci wstały, w ogóle wszyscy powstawali.
Merg Unga.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Noah Saquinario.
Dobra, ty idziesz w ogóle dzisiaj do pracy, ty masz wolne przez dwa dni. Dobra, no to chodź tutaj, może zrobisz jakieś śniadanko, ale chyba dzieci prędzej pójdą do szkoły niż czy coś zrobisz na śniadanie. Ale możesz dzisiaj zrobić śniadanko, ponieważ Gaja jest zachwycona swoim życiem. Nie mogło być lepiej, w końcu razem z Virgilem stanęli na nogi. E, tutaj Gaja już jakiś czas temu ma... Tak, stań w obronie kolegi. Tak, jest wirtuozką koncertową, osiągnęła jak najwięcej już w swojej pracy, jest szczęśliwa, jest gwiazdą, jakby to co chciała, to, to zdziałała. I tak, jeśli chodzi o Virgila, Virgil powolutku, powolutku jest na razie zawodowym pianistą, stara się być jak najlepszy, natomiast jeszcze troszeczkę mu do maksa brakuje, ale wiecie, jemu to aż tak jak Gai na tym nie zależało. Virgil tutaj <laughs> jest bardziej gdzieś tam za dzieciakami, najbardziej za swoim synem gdzieś tam z innego łoża, natomiast Gaja, no jakby tylko tutaj swoją Loren jakby okazuje jej czułość najbardziej, natomiast najgorzej tutaj ma niestety nasz Derek. Niestety on jakby tutaj ma najmniejsze zainteresowanie, jeśli chodzi ze strony rodziców. Niestety, cóż poradzić, cóż poradzić. Także tutaj śniadanko się robi. Dereku, czy ty tutaj, no właśnie, pracy domowej masz, no pracę domową masz nieogarniętą, niestety. Chyba czwórka wyuczeń, no to spoko, nie jest tak źle. Kiedy masz urodziny, Dereku, ty mój? Dereku, ty mój, ty masz za niedługo urodziny, czyli stanie się nastolatkiem, myślę, że już w tym odcinku. Zobaczymy, jak będzie się prezentował jako nastolatek. Czyli no z pewnością tutaj Szymon również za niedługo będzie miał urodziny. On był niewiele młodszy od Dereka, sześć dni i Loren osiem dni. Dobra, a ty też, Virgil, powinieneś mieć jakąś urodzinę za dwa dni, a Gaja jest młodsza za siedem. Dobra, jakoś to <laughs> leci, jakoś to leci. A czemu nie zjadłaś? Zjedz sobie.
Rufaza. Boy.
Przewieczne, odwieczne problemy tutaj. Weź ty sobie w takim razie to zjedz, zjedz sobie to. Dobra. Lokaj zaczął pracować. Niesamowite. Naprawdę niesamowite to jest. Yy, tak, tutaj oczywiście Loren zakupiliśmy Łóżeczko, poszerzyłam troszeczkę ten pokoik, no bo miejsca tutaj nie było, a nasz tutaj mość pan nie potrzebuje za <laughs> bardzo zbyt wiele tutaj miejsca. A co, masz kolegę? Służba? Opiewaj partnera, może nie? Udawaj osobistość, dobra, może lepiej nic z tym nie robić. Ty się tutaj ogarniasz. Okej, dobra. Dobra, dobra, fajnie w tej fryzurce. No nie sądziłam, że tak mi się też będzie podobała, ale fajnie, fajnie to wygląda. Stroje mogłabyś się przebrać w, na przykład nawet w ten strój, myślę. Tak mamy jesień, więc czemu nie? Możesz się tak tutaj odstrzelić, że tak powiem. Może byśmy zaprosili kogoś do siebie dzisiaj. Zaczekajcie, zaczekajcie, sprawdźmy. Tutaj rodzinka, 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 rodzinka. Tutaj mamy rodzinkę. Ile ty masz tych miłości? <laughs> Dobra. Tak, Dereka zaprośmy do spędzenia razem czasu. Ciekawe, czy przyjdzie ze swoją dziewczyną. Fajnie jakby przyszedł. W ogóle fajnie, że kogoś poznał, nie? Więc to jest mega fajne. A gdzie jest twój wujek?
Lumbic.
Czy ja jestem ślepa? Czy...
Levite Benu. Fredoy Bafala Yadib.
Dajcie, Rico, Saturo, Elena. Co ty wujka własnego nie znasz? Z... A... Nie, powinien... przecież zna, no gdzieżby. Nie wiem, co ja to... Yy, czy ja kazałam schować się przed lekcją W F u? Nie zbyt, ja lubiłam sport. Mogliby też lubić. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Yy, dobra, sio-, yy, siorka przyszła, także pochwal strój, bo wyglądasz w nim epicko.
So.
Epicko. Niedawno miałaś urodziny. O, i proszę bardzo, bracik też przyszedł. No, szkoda, że te bez swej dziewczyny. No i patrzcie, jak im się powodzi w końcu, nie?
Yatibu Swoibeth. <laughs> Sul
No. Ona w ogóle powinna być na ciebie zła, że ją zostawiłaś, jak była malutka.
Ah, dag dag.
No, rozmawiaj o zainteresowaniach. Fajnie, że gdzieś tam relacje z rodzeństwem się utrzymują. Więc chociaż tyle dobrego. Co słychać, Gaja? Ostatnio zrobiło się wokół ciebie sporo szumu. Wiadomo, jesteśmy w końcu gwiazdą. Dobra, y, loka... Sprzątacz. Mm, służba też y, tutaj widać. Spędza czas z <laughs> rodziną jego, także on powinien tam siedzieć, a nie ten, ale dobra, dobra. Y, zaciąłeś się. Całe życie się zacinasz, no.
Bivazi.
Wyrzuć.
Wafatub Fiboze.
Wyrzuć i myślę, że też moglibyś się troszeczkę przebrać, stroje zmienić strój, nie wiem, na codzienny jakiś. No i fajnie, rodzeństwo w komplecie. Szkoda, że niestety twoi rodzice tego nie doczekali, nie doczekali twojego powrotu do domu. Nie sądzili, że kiedykolwiek będziesz miała dobre relacje ze swoim rodzeństwem, bardzo tego chcieli, natomiast ty jak zwykle gdzieś tam po swojemu życie.
Po, po, pokierowała się swoimi gdzieś tam ścieżkami.
Aw.
Dzieli się wskazówkami, wskazówkami dla domatorów, tak? Bo ty jesteś domatorką mimo wszystko. A ten co? <laughs> Pochwal szczerze. Gdzie jest twoja dziewczyna?
Shuna.
Że ja wiemy, że masz dziewczynę.
Uh, Veranoi.
Czyli my wszystko wiemy.
Queba.
Fanką?
Parsagom.
Ona nie jest twoją fanką, ale dobra, no zrób sobie fotkę.
Goboy. Hey.
I dobra.
<laughs>
Zapytaj o hobby.
Dope yip.
Mówiłam wam, że Loren miała być kontynuatorką.
Ziffle. Nabagazi.
Loren, Derek miał być kontynuatorem. Gaja to była na ostatnim miejscu, no ale...
Yikla Shippy. Oh. Ah.
Donkey serve.
<laughs> Wyszło, że jednak Gaja, gdzieś tam Mikołaj przewidział przyszłość.
Tool.
Elfonso Tribal Batu Platazoid.
Dobra, no, poklachajcie sobie.
Prolus.
Pogadajcie, spędźcie miło popołudnie. Południe w zasadzie. Wyproś, nie, nie, nie. Jezu, co ty robisz?
Isma. Franj Banfa.
Larkin Moosh.
Ale czemu ty nie możesz z nim rozmawiać?
Graboid Snerzy.
Sabula, huh? Huh.
Pochwal szczerze.
Obero.
Oglądaj powrót zaginionego psa.
Delso. Ribs.
Kisnoi.
Eva.
Buna.
<laughs>
Wissett Borb.
Zaginiony piesek.
Zoinu?
Ojojoj. No.
Yishla.
Huh?
Rinishoop.
Także fajnie, fajnie, że spędzają razem czas.
Biba. Isma. Franj Banfa.
Jonga.
Kusha.
Bardzo fajnie. <laughs>
Sharib. Flohane Kabel Espascu.
Ale patrzcie, ona też jest taka kształtna dosyć. W ogóle dziewczyny w tej rodzinie są takie dosyć kształtne.
Elba Limna Glen.
Trzeba przyznać.
Uchima. Quafika Dopki.
Także fajnie. Pręż muskuły.
Vush. Buna. Rom.
O, czemu on tak za bardzo z nim nie może gadać?
Vobao.
Chciałabym, żeby... O, kurs...
Zuma Forb.
przyjazne powitanie. Subcio, ty odrobisz lekcję?
Hava.
Przecież ty już nie chodzisz do szkoły. Co to jest?
Limya. Basho Blurg.
Flars. And Floyd.
A, bo ty jesteś nauczycielką. No przecież, jejku, przyjazne powitanie.
Yazib.
Ah.
Dobra, w końcu znasz rodzeństwo i wiesz już skąd imiona, gdzieś tam pomysł imion dla dzieci ze strony Gai. Już wszystko rozumiesz.
Oh.
Samzo.
Yy, widzicie?
Redoy.
On jest z genów, a że jego ojciec był bardzo podobny do Virgila, to patrzcie, oni wyglądają jak bracia, nie?
Buna. Who yibs?
Jak bracia. No ale cóż,
Yobao. Saba Fanirsh.
tak wyszło. Kochani, stało się coś strasznego. Nie wiem, gdzie jest komunikat, ale śmierć w rodzinie i zdaje się, że to jego mama zmarła. No. Niestety, ale jego mama zmarła i to jest przyrodni brat. Przyrodni brat przyszedł go odwiedzić. Ja tego nie nagrałam akurat, ale tak, przyszedł jego przyrodni brat go odwiedzić. Aj, no słabo, słabo, naprawdę słabo.
Czyli ojciec Aleksander Ćwir został sam z dwójką dzieci. Straszne. Przykre bardzo. Jest dwudziesta godzina, ja bym chciała, żebyś ty poszedł już spać, chłopcze. Wiem, że to smutne bardzo to, co się zdarzyło niestety. Ciebie bym... O, fajnie, że szamiesz, szamiesz, dobra. Ty przyjdziesz tutaj się ogarnąć, choć skorzystasz. Tak, ty jesteś też załamany, bo poniekąd gdzieś tam wasze relacje istniały. I no wiadomo, że będzie mu przykro. Tym bardziej, że z Gają gdzieś ta miłość ucieka przez palce tak naprawdę. Jest to przykre, jest to po prostu bardzo, bardzo przykre. Bo jednak chyba oboje się pomylili, czego chcą od życia tak naprawdę. Bo ewidentnie to nie jest to. No, Gaja na początku bardzo chciała być sławna, ale też bardzo chciała, bardzo oczekiwała tej miłości od Virgila. Ach, no ich relacje były dosyć skomplikowane, poniekąd już są w końcu ze sobą razem, wspólnie dzielą, dzielą życie, a tutaj znowu się gmatwa, nie? Trójka dzieci, a i tak tej miłości gdzieś tam nie ma, gdzieś ucieka po prostu przez palce. Dobra, ciebie też położymy do spania i czekamy na następny dzień. Mamy kolejny dzień, środa, piąta rano, wszyscy wstajemy, wszyscy są wyspani, wszyscy są załamani wszystkim tym, co się dzieje wokół. Bardzo smutna bomba smutku, dziwactwo oraz tutaj mamy bolesna strata yy, towarzyskiego stylu życia, no. Cóż, no, żyćko, żyćko, panienko, nie? No to tamto chciałaś założyć rodzinę, to teraz masz, zmień strój. No, kocham, jak ci simowie się tak ścinają wiecznie, wiecie. Naprawdę. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Za dziewięć godzin. Jezu, dobra, to weź idź sobie, nie wiem, pobiegać. Może tam spotkasz kogoś przyjaznego, czy, czy coś. <laughs> Dobra, weź sobie też resztki. Weź sobie resztki. Ty sobie wziąłeś, ty nie potrzebujesz, ty chodź tutaj się troszeczkę skorzy-, tak, poogarniasz, skorzystasz sobie. E, praniem trzeba się zająć, to na pewno. Nie wiem, Virgil, może ty tam służba niech sobie śpi. Ale to za chwileczkę, niech tutaj się poogarniają wszyscy. Ach, te poranki. Pełna chata normalnie, pełna chata. Ale fajnie, że go wzięli do domku tutaj mimo wszystko. Chociaż tej miłości nie ma, więc nie wiadomo co lepsze, nie? Yy, tak, zrób pranie, może tu przeszukaj kieszenie, zrób pranie, włóż do pralki. Nie wiem, czy on pozwoli, jakby pozbierał wszystkie rzeczy i wsadził do pralki. Troszeczkę odciążymy służbę, bo służba to też ma kawał roboty, to, to nie da się ukryć. Dzieciaki, idźcie do szkoły za niedługo.
Żebyście czasem nie zapomnieli o tym, co ważne. Sprzątaj z wigorem.
Guapo.
Możesz, dobra, ty nie masz szału sprzątania, ale możesz trochę tutaj posprzątać mimo wszystko. Nikt się na ciebie nie obrazi, ty biegasz. Nie biegasz. Ja bym chciała, żebyś uprawiała jogging jeszcze. Podejdź do zdjęć i do pracy po godzinach. No w sumie do ciebie to by pasowało, ale uprawiaj jogging. Zmieni się strój? Nie? Kocham bagi. Dobra. Bagi, bagusie, bagunie. No nie, jak żeby inaczej. Jak żeby inaczej, kochani. Dobra, ty troszeczkę się jeszcze też możesz pogarniać. Ty idziesz dzisiaj do pracy? Czy ty dzisiaj nie idziesz? Za dwa dni dopiero, subcio. Czyli ty idziesz za dwa dni, to możesz w domu zarabiać. Cały czas nam super gwiazdy jakieś tutaj przychodzą. Idź sobie, naprawdę, daruj sobie. No wszyscy tu przychodzą po prostu. Czasem to już człowieka szlag trafia, że tak tu włażą i robią co chcą tak naprawdę. Chodź tutaj, napisz melodyjkę i napisz melodyjkę reklamową, może coś zarobimy, ponieważ dążymy do pięćdziesięciu tysięcy simoleonów. Fajnie byłoby to osiągnąć przed zakończeniem s-, yy, pokolenia. Jeżeli się nie uda tego osiągnąć yy, w trakcie drugiego pokolenia, te pięćdziesiąt tysięcy, no to osiągniemy to w trakcie trzeciego pokolenia. No, ale no zobaczymy, jak to będzie. No właśnie, czternaście tysięcy. Jak ja mam pięćdziesiątkę tutaj wywalić, to ja nie wiem. Bo tak, osiągnęliśmy tutaj najwyższy level, jeśli chodzi o pracę muzyka. Osiągnęliśmy aspiracje. Tak, aspiracje cztery na cztery. Więc zostało tak naprawdę tylko i wyłącznie zebranie pięćdziesięciu tysięcy do funduszu rodziny przed śmiercią. Także ja to rozumiem przed śmiercią, jako że jak będziemy, będzie trwało, trwało już trzecie pokolenie, to wydaje mi się, że będziemy mogli sobie wtedy też to ogarniać. Jeszcze nie wiem, kiedy, kto będzie kontynuatorem. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, kogo widzicie jako kontynuatora. Jeśli chodzi o, o warunek ten taki bo pośredni w zasadach, bo w zasadach w tych pośrednich, takich, których nie musimy wykonać, a możemy, to jest tak, że nie musi jakby nie musi, o Jezus Maria, dziecko Gai jakby wykonać tego, tylko może to być właśnie na przykład cudze łoże, czy zaadoptowane dziecko może konty- zostać kontynuatorem. Natomiast ja nie mówię, że ja się będę tego trzymała, więc naprawdę możecie wpisać w komentarzach, koniecznie to zróbcie, kogo widzicie jako kontynuatora. Czy widzicie jako kontynuatora Dereka, Szymona, a może Loren. Także ciekawa jestem, co wy o tym sądzicie. Dajcie koniecznie znać i lecimy dalej. Głód. Chodźmy tutaj, proszę cię, proszę cię, weźmiesz sobie resztki po, po prostu. Fajnie, bo będzie nas stać na rachunki.
Także opłacimy sobie rachunki. Oj, Virgil, zarób coś, zarób. Czy my możemy tutaj, nie możemy licencjonować jeszcze? Oj, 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 oj. Z tym licencjonowaniem to właśnie tak, tak jest. No. Ja za dużo bym chciała licencjonować, no trudno. Dobra, ale przynajmniej opłaciliśmy rachunki i nic nam nie zabiorą. Widzicie, już zarobiliśmy pięćset simoleonów, także pięknie, pięknie, pięknie. Weź sobie resztki, kochanie moje. Kochanie, kochanie. A ty co? Ty co, coś tutaj porobisz i cały dzień w piżamkach. Rozumiem piżama day, ale ja bym chciała jednak, żebyś się przebrała, a nie robił piżama day tutaj. No, a tym bardziej, że za niedługo dzieci wrócą ze szkoły. Yy, I tak, yy, tak, ty będziesz miał dzisiaj urodziny, także jestem mega, mega ciekawa, jak będziesz wyglądał, gdy dorośniesz. Ty masz za pięć i ty masz za jakieś siedem, osiem, siedem. No, jestem naprawdę ciekawa, jak Derek będzie wyglądał i, i pozostałe dzieciaki jako nastolatki. Także mam nadzieję, że dzisiaj się doczekamy urodzin i zobaczymy właśnie, jak Derek się prezentuje. Przerobimy sobie go, tak wiecie, po swojemu, po prostu tam jakieś skiny nałożymy, może fryzurkę mu damy inną, może z zarost, może bez zarostu, no zobaczymy. No i ciekawa jestem, naprawdę jestem mega, mega ciekawa, jak się będzie pre- prezentował. I oczywiście nie możemy zrobić tortu urodzinowego, nie możemy tutaj ym, wyprawić mu urodzin, bo jakby nie patrzeć, no on nie jest tym mamin synkiem, że tak powiem, synkiem mamusi, tak jak Loren, i jakby jego urodziny każdy ma w nosie, więc po prostu będziemy wyczekiwać na te urodziny. Niestety wyczekiwać. Gaja dawno nie grała tutaj na osiedlu i postanowiła jakby wrócić troszeczkę myślami do starych czasów, bo dobrze to wspomina <laughs> mieszkanie między innymi w namiocie. Także stwierdziła, że chciałaby jednak tutaj troszeczkę pograć. I pięknie gra, trzeba jej przyznać.
Arvini. Sharp.
Jeszcze raz, Gaja, śpiewaj. Chyba że idziesz do pracy, no to nie śpiewaj, ale śpiewaj piosenki. Słuchaj fana. Wyrobiła się, nie? Trzeba to przyznać, że się wyrobiła.
But away, but away, away. Ba-da-ba-dee, da-da-ba-doo-ba-doo-hee.
Nie mamy fana, więc gitara. <laughs> Obejmij fana później. No i pewnie pójdziemy do pracy. Zrób sobie fotkę z ręki z fanem. Jakby to jej nie uwłacza, że gra na ulicy. I to pasuje jakby, wiecie. Tutaj też może mieć fanów właśnie, bo o to chodzi. Ona musi mieć fanów. Yy, I jeszcze tutaj byśmy mogli pozować troszeczkę do zdjęć.
Davishi?
O, sweet focia musi być. Sweet focia musi być. I co tutaj jeszcze mamy? Pozuj do zdjęć. Focia gwiazda może nie. Krzyw. No poszli sobie, już nie musisz pozować. <laughs> Skończ, skończ, dziołcha, skończ. Skończ. Nie wiem, czy damy radę. Nie, za siedem minut ty idziesz do pracy, <laughs> także już niestety nie damy rady zagrać, ale jak widzicie, no ładnie, ładnie się tutaj wyrobiła dziewczyna, jeśli chodzi o grę na gitarze, na gitarze, o śpiewanie. Także całkiem fajnie jej to poszło. A
<laughs> Grimmig.
źle to przechodzi.
Wanna fub.
Czy gdyby nic nie czuł, to, to by raczej Szymona też nie było. Gdzieś tam uczucie zawsze jest jakieś, nie? Gorzej się nie czułem jakimś tam nie wiadomo jakim, to, to wtedy... E, dobra, co my tutaj mamy? Może ty byś sobie pojechał do jakiegoś baru, myślę.
Oh, Yibs.
Tak, z Kicią. Znaczy no z Kicią nie pojedziemy, z Kicią to niech on się troszeczkę popitula. Przyjechaliśmy tutaj do restauracji, do baru troszeczkę posiedzieć, upić trochę swe smutki.
Quexnas.
Tak, idziemy do baru z Virgilem niestety. Przyrządź drinka, zamów drinka i myślę ulubionego drinka. Chodź tutaj, posiedzimy troszeczkę, powspominamy stare czasy tutaj z tamtą dziewczyną. Także posiedzimy troszeczkę, spędzimy czas.
Schwegrin.
Ah, Nopsa.
Denor.
Może pogawędzimy z kimś tutaj, ktoś siedzi, nie wiem, kto siedzi. Popraw jej humor, chociaż to tobie powinni poprawiać humor tak naprawdę. Rozmawiaj o stylach tańca, pogadaj, spędź trochę czasu z innymi ludźmi, a nie tylko w tych czterech ścianach, wiecznie tylko dom, szkoła, dom, <laughs> praca, dom, praca. Dzieci poprawiają swoje oceny, wrócili do szkoły. Także no widzicie, jak to wszystko wygląda. No życie nie jest zawsze takie, jak byście chciało, żeby było. Tutaj wiele rzeczy się szybko zmieniało tak naprawdę.
Ah, Soul.
Bardzo szybko. Bardzo. I to okropnie.
Tabnor.
Ale się zagadał chłop, zagadał się, a my idziemy tutaj karaoke pośpiewać. W tym smutku. To jest rok? Miał być rok. Zawsze to samo śpiewają? Nie wydawało mi się, że zawsze to samo. Myślałam, że jednak różne piosenki śpiewają, a tutaj proszę bardzo, rock, pop, jazz. Klasyczne piękno zaśpiewaj. Czy to będzie to samo? Nie, jest co innego.
Zazu palafui. Shabun zonze kufwip shate bune shabanufo weeb.
Fajne.
Wally boots gishla maybe la bronco su. Zerve Buddha Mershamu Dao Bao Amu Shu.
Dobra, bo się zasłucham, a czas wracać do domu. Czas wracać do domu. No, serio, czas. Jesteśmy w domu, oczywiście każdy ma swoje obowiązki, każdy coś musi zrobić. Ty poszłaś spać, dobra, to w sumie śpi już. Jesteś w miarę ogarnięta, to możesz tak naprawdę spać. Rozmawiaj ze współpracownikami. Czy ty możesz w ogóle jeszcze jakiś awans dostać? Pewnie może. Po prostu y, pieniężnie, pieniężnie może. Tylko co ja bym ci tutaj musiała dać? Normalne czy pracuj ciężko? A żeby strzałka poszła do góry, bo coś nie idzie. Wyluzuj? No nie wiem. Rozmawiaj ze współpracownikami? Dobra, nieważne. Nieważne. No coś strzałeczka nie chce iść. Okej, a ty co tutaj robisz?
Shibane Delante.
Mógłbyś coś zjeść? Weź sobie resztki. Dzieciaki. Dzieciaki jedzą, pójdą się później ogarnąć, także bardzo dobrze, prawidłowo. Jestem ciekawa, kiedy będziesz miał urodziny, koleżko. Jestem naprawdę mega, mega ciekawa, kiedy będą twoje urodziny. Wykąpiesz się, później ty się ogarniasz. Dobra, możesz się z kicią pobawić. Pogłasz, troszeczkę uczuć jej. Tutaj daj, obdarz kicię uczuciami. Świetna robota, wiadomo, jak zwykle. Skorzystaj, później się wykąpiesz. Ty, gaju, gaju, gaju. Jesteś w zasadzie ogarnięta i to całkiem, całkiem. Serio. Nie sądziłam. Napisz melodyjkę reklamową w takim razie. Nigdy z <laughs> pieniędzy za wiele. Tak, ty też możesz napisać melodyjkę reklamową. Jak najbardziej jesteśmy za. Dobra, ty będziesz ogarnięty, także ty możesz się udać do snu. Jestem ciekawa, kiedy te urodziny będą, ale chyba będą w środku nocy, tak mi się wydaje. W takim razie, bo to idzie dosyć opornie, żeby on miał te urodziny. Ja się na tym nie znam właśnie z tymi urodzinami, jak to tam jest. Czy powinnam na godziny patrzeć, czy jak. No ale w każdym razie za niedługo będą te urodzinki, także bardzo, bardzo fajnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra, kończ zabawę z kotkiem, bo ty też musisz iść spać, bo jutro czwartek, nie ma weekendu. Niestety nie ma weekendu, więc też musisz się udać do snu. Także się poogarniasz, jak tutaj u was to idzie. Subcio, pięknie, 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 pięknie. Cudownie, jestem zachwycona waszą parą, jeśli chodzi o finanse.
Bo raczej o nic więcej. Załaduj zmywarkę do naczyń, troszeczkę poogarniesz tutaj w domu. Właśnie cieszę się, że oni, on przynajmniej cię tak ogarnął życiowo, Virgil. Bo jednak gdzieś tam ta rodzina jest dla niego w miarę ważna, aczkolwiek ja bym powiedziała, że dla Gai będzie ważniejsza. A tutaj widzicie, jakie cuda się porobiły. I myślę, że ty tutaj, skoro już ogarnąłeś, pójdziesz spać. Oczywiście Szymon to tak się kąpie, tak długo, hektolitry wody zużywa. A kto za to będzie płacił? No kto? Ale nie idź, no, ubrałbyś się, chłopie. Chłopcze, zaraz pójdziesz spać, tylko jeszcze siku trzeba zrobić przed snem. No w nocy będziesz wstawał i będzie ci się chciało, a będzie ciemno, będziesz bał się ciemności, żeby iść do łazienki. Co wtedy? Kto z tobą pójdzie za rączkę? Ktoś z tobą pójdzie? Nie, nikt z tobą nie pójdzie. Także no już, szuru, szuru. I ty możesz wstać, kochanieńka, i się tutaj poogarniać i wtedy pójdziesz sobie po prostu spać. No i myślę, że po prostu poczekamy, poczekamy na te urodziny. Mam nadzieję, że tego doczekamy się dzisiaj, żeby zobaczyć, jak nasz tutaj chłopaczek, nasz der, Dereczek, Derunio, nie wiem, jak Derek będzie wyglądał docelowo. No i kochani, wyskoczył nasz Derek, mamy go tutaj, o, pięknego, cudownego. I tak, od razu ja sobie go troszeczkę tutaj poogarniam, nałożę mu skina i tak dalej, przebiorę go i wam pokażę efekt końcowy. Kochani, kochani, tak wiem, będziecie na mnie krzyczeć, ponieważ znowu nie ogarnęłam kolumn i zapomniałam i jest mi wstyd. Dobra, yy, tak, tak się prezentuje nasz Derek w stroju codziennym, w stroju wizytowym, sportowym, do snu, na imprezkę, do pływania, na ciepłą pogodę oraz na zimną pogodę. I jego buziulka wygląda tak, jest prze, prze, przeuroczy. I oczywiście tutaj macie już aspiracje i wszystko, i już wszystko wiecie. Także dajcie znać, co myśleliście, kto będzie kontynuatorem, a teraz już to wiecie. No, od samego początku miał być Derek. <laughs> Także tak, witajcie, wszyscy widzicie, już wiecie, kto będzie kontynuował pokolenie trzecie, które rozpocznie się tuż, tuż. Dobra, trzymajcie się, mam nadzieję, że Derek wam się podoba i dajcie znać, co o nim myślicie, czy wybór jest dobry. Ja wybrałam tego sima, dlatego że on był tym opuszczonym dzieckiem i jakby był osobą, która widziała wszystko, co się dzieje w domu. Jako jedyna, bo dwójka pozostałych dzieci były, by-, były te dzieci rozpieszczane mimo wszystko poniekąd, a Derek był sam sobie i gdzieś tam on marzy, aby w przyszłości mu się udało, a nie tak jak jego rodzicom, gdzie tylko te pieniądze były ważne. Pieniądze przeważały nad szczęściem rodziny. Dobra, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Da-, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!